Dobrze, cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj gramy w nową grę, której jeszcze... Znaczy grałem już w nią. Nazywa się Anime Trading Simulator. Jest taka gra, tutaj są za Robuxy pety. Ja mam właśnie takie pety takie słabe. One mają mnożnik razy ile? Razy 8, razy 6, razy 6. Ja widziałam, że u niektórych nawet jest mnożnik razy ileś, ale nawet jestem słaby, bo mam tylko 3K siły, a oni mają więcej. No, o, jakiś nowy bosik. Czy za niego się dostaje co? Co za niego się dostaje? Laski? On ma 500 milionów. Nie, go się nie da się go ubić. Ile on ma? Dobra, ja go nie biję, jelo. W sumie opłaca się, jakby tak bić całą grupą. Dobra, da się go zbić. Ten gościu go sobie bije, ja sobie idę gdzieś indziej. Idę se rozwalać tego bossa, który ma 300, 450 tysięcy. I odblokowujemy dzisiaj nową krainę. Znaczy trenujemy najpierw, później. Dobra. Da się go w ogóle, ja go długo rozwalam. Ja widziałam, że niektórzy już mają milion, milion siły. Go rozwalają tak pyk i już. Jak go rozwalę, to zobaczę, co u tamtego, co on tam robi. Czy on dalej rozwala tego Mikołaja. Poczekajcie, rozwalę go dalej, czy on tam stoi tam Mikołaj. Ale już go kończy. Jeszcze 200 milionów brakuje. Dobra, 200 milionów. Zbijemy go chyba. Dobra, nie da się go zbić chyba. Dobra, jak on zbił tak szybko 200 milionów, to czemu ja... 28 milionów 78 k siły tu trzeba na niego. Nie no, to jeszcze od razu siły trzeba mieć, dobra.
Jakbym walił chociaż po 100K, to on by ładnie schodził. Ale tak po 3K. Prawie 4 to tak go się nie rozwala. To ile ja tak... A myślałam, że mało dostałem. Nie myślałam, że ja nic nie dostałem za niego. Ej, co jeszcze? Czemu mam 7 milionów? Dobra, to ja sobie go rozwalam. Potrenuję sobie. Chyba tak uzbieram myśl, nie wiem. Ale zobaczę, co u tamtego. Czy on rozwalił tego Mikołaja, a ten gościu to wali w ogóle. Ty, on go rozwalił. Kurde, lasek nawet nie dostałem. Bo co się kupuje za laski? Tu jest rebirth. Tak, nie, rebirth, nie wiem. Tu są miecze, ty. Chcę taki. Dobra. To fajnie to wygląda. Poczekaj, mój najlepszy ile ma? To ma 22K, to ma 29, to ma 4. Ty, to ma 29. Co ma najmniej ze mnie? Szukamy to. 25, 28. Ej. 25, 28. To jest najsłabsze. Unequip? Equip. Dobra. Bo ja myślałam, że ja mam wszystkie najlepsze. A to tak nie jest. Kurde. Jak to daje. W ogóle ile ja za to dostanę, bo nie pamiętam. Zbieramy tak z 28 czy ile tam milionów? 3 miliony. Nie, 2 miliony. Nie, 5 milionów. Dobra, sam nie wiem, ile dostałem. A, tak zapomniałam powiedzieć. No, subskrybujcie mój kanał. Dawajcie suba z dzwonkiem. Dawajcie jeszcze łapkę w górę pod filmikami. Piszcie komentarze, co chcecie, żebym jeszcze grał. No to jeszcze dużo nowych, no bo to jeszcze dużo gier, żeby w nie grać.
No więc będziemy se tak mieszali gry. Pet Simulator X na pewno już chyba nie będzie, bo jest ostatni, to był już mój ostatni opening w tym roku. Pet Simulator X był mój ostatni opening w tym roku. No i jak wiecie, chyba już będzie koniec zimowego eventu. Trochę szkoda, bo nie będzie co robić, chyba że update będzie. Dobra, 21 milionów. To ja idę sobie potrenować. O, Mikołaj, ty, Mikołaj tu zawsze stoi. Ile on ma? 1B, dobra, to ja go nie zbiję. Dobra, nie, nie opłaca się kupić. Ja uciekam. Nie no, nie mówcie, że mnie wywaliło. Dobra. Bo już takie lagi były, że myślałam, że mnie wywa. No, idę sobie potrenować. Za 1,5 miliona tu się trenuje, nawet za milion. Potrzebowałem ile? 68 tysięcy. To trochę boli. Ja się potrenuję więcej. Ja się potrenuję więcej. Dobra, już mamy 85K. Teraz zobaczymy, ile zadajemy. O, 4K, dobra. Tu też się fajnie na nich zarabia. Tam są moje. Ja chcę Mikołaja rozwalić, ale go się ciężko. Nie no, nie. Nie ma szans. Dobra, teraz go sobie rozwalimy. Teraz go sobie bez żadnych boostów chyba. No właśnie. Tu będzie problem już odbierać 28 milionów tuszu.
Jak go się prawie nie da rozwalić, jak on ma tyle milionów. Znaczy nie milionów, tysięcy. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Dobra, więc teraz możemy już go rozwalić. I tak myślę, że no wiecie, tu się przyda coś tam zrobić. A da się w ogóle robić goldy? Dobra, da się chyba. Nie no, nie wiem. Ale od dzisiaj odblokowujemy nową krainę. Za 28 mil. Wiedziałam, że zaraz mnie wywali, bo takie lagi są. Okropne. Play, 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 dawać, play, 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 play. No dobra. Jak? Nie wiem, jak dzisiaj nie odblokujemy krainy, no to normalnie to nie wiem. Dobra. Boom. Jeden hit. Drugi hit. Na trzy hity schodzi. Co? No jeszcze. No, będziemy zaraz już kończyć.
Zaraz kończymy. Jak odblokujemy nową krainę. Wrócę do Was, jak już będę odblokowywał drugą krainę. No, na razie. Zobaczymy. Dobrze, widzę, że doszłem do wniosku, że nie opłaca się chyba odblokowywać tej krainy. Jak coś, to zrobię opening, będę tu farmił, będę. No, zrobię wtedy następny odcinek, jak odblokowuję tą krainę. Więc no. No. Rozwalimy sobie jeszcze raz tego bossa. Ostatni raz tego rozwalimy. Dobra. Padł? Nie. Padł? Nie, nie padł. Dobrze, padł. Dobra. Nie, nie ma sensu już dalej przeciągać, nie. I tak. No to już kończymy tą serię. Znaczy nie kończymy serii, tylko kończymy odcinek. Więc pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę, no i co? No i co? No, no i no, no to nara.